Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr Ślusarski, reprezentuję Instytut Wiedzy Społecznej imienia Krzysztofa Karonia. Jest z nami dzisiaj pan Stanisław Staniszewski, właściciel willi Cyganeria w Skaryszewie pod Radomiem, w którym zorganizowany będzie Zjazd Tysiąclecia. Panie Stanisławie, proszę powiedzieć coś o miejscu, o historii może miasteczka i za chwilkę przejdziemy też do tematu związanego z tym, co się stało w ostatnim czasie właśnie, jeżeli chodzi o pożar.
Dzień dobry Państwu. Sam Skaryszew jako miejsce jest historycznym miejscem, ponieważ jako miasto funkcjonuje już od ponad 850 lat. Jest jednym z najstarszych miast. Miasto to zostało powołane na prawie magdeburskim, czyli na prawie cesarskim, jako własność rycerstwa rycerzy obrońców Bożego Grobu i funkcjonuje już z wielką tradycją, a jedną z najważniejszych postaci symbolizujących właśnie nasze miasto była Kinga Kunegunda, córka króla węgierskiego Beli, która jako ostatnia z trzech córek jego została w 1900 rokiem, czyli po prawie 750 latach od tego obwieszczona i obwołana jako królowa Kościoła polskiego, rzymskiego kościoła tego. Ona tam przebywała głównie z tego powodu, że w tamtych czasach najazdy Mongołów powodowały, że ona z Sandomierza musiała uciekać. Raz uciekała w Pieniny, a raz uciekała na północ właśnie w Puszczę Radomską, gdzie właśnie mieści się miasteczko teraz Skaryszew. Sama willa Cyganeria powstała w roku 97 i była inicjacją powołania wolnej myśli. Ruch cyganerów, który powstał w 1848 roku w Europie, był pierwszym ruchem przeciwko ruchowi oświeconych, czyli iluminatów, którzy do dzisiaj nam, że tak powiem, mieszają w życiu. I to mieszanie w życiu ideologii oświeconych, czyli nowego Talmudu, jest po prostu historią pomieszaną z rzeczywistością. I cyganeria jako ruch funkcjonuje już u nas od 30 lat. Tworzą się tam zawsze niezależne myśli, niezależne opinie, niezależni ludzie z całego świata przyjeżdżali, wygłaszali i funkcjonowali. Jedną z ważniejszych postaci, która tam ostatnimi laty bywała i tam, że tak powiem, kreowała swoją myśl polityczną, był Andrzej Lepper, który, jak sami wiemy, dokonał żywota w obronie kraju i w obronie właśnie narodu polskiego.
Panie Stanisławie, Czy może pan powiedzieć, ponieważ kilka dni po tym, jak ogłosiliśmy, gdzie odbędzie się Zjazd Tysiąclecia, miał miejsce pożar. Proszę coś powiedzieć więcej na ten temat.
No, mieliśmy takie zdarzenie niecałe, no tydzień temu dokładnie, gdzie główny hotel i recepcja tego hotelu, naszego ośrodka, spłonęły. Pożar zaczął się późno w nocy, bo o godzinie 3 w nocy. No i praktycznie zaczął się od dachu. Dziwną okolicznością jest to, że deszcz padał, a pożar wybuchł. No, absolutnie nie było możliwości jakichkolwiek działań tutaj wewnętrznych, ponieważ w tym czasie w hotelu nie przebywał nikt. Od momentu, kiedy praktycznie ludzie wiedzą, że u nas będzie ten zjazd, który praktycznie jest zjazdem powołania nowych elit polskich, gdybyśmy my wszyscy ludzie, którzy uważamy Polskę za największe dobro i Polska dla nas jest czymś najważniejszym, potrafili się dzisiaj zorganizować do obrony przeciwko tym wszelkim prowokacjom, jakie nas dotyczą, kiedy nas na siłę się wpycha do działań wojennych, które nie mają z nami nic wspólnego. My jako rycerstwo obrony granic czy obrony wiary nigdy nie atakowaliśmy nikogo. Nigdy nie ten. A teraz nagle się okazuje, że mamy wyruszyć na dziwne wojny, które są wojnami nie naszymi. I właśnie dzisiaj tu w Warszawie przed właściwie rotundą warszawską jest marsz przeciwko właśnie tej sytuacji. No wiadomo, że siły, które nas popychają do tej wojny, które mają ideę taką, żeby praktycznie wprowadzić w Polskę, z której już Polska, może tak śmiało można powiedzieć, nie wyjdzie już nigdy w takich samych warunkach. Największym dobrem dla Polaków jest pokój, a nie wojna. W związku z tym jest apel do wszystkich tych, którzy dzisiaj spacerują po górach, są w pięknych szlakach turystycznych, po Mazurach, górach i ten, niech wezmą pod uwagę, że niedługo te piękne szlaki i ten piękny polski kraj może się przerodzić w arenę wojny i zniszczeń. Wiemy, czym jest wojna, pamiętamy, jak zniszczona była właśnie ta Warszawa, w której teraz jesteśmy, która jest piękna, odbudowana i kraj jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji dzięki temu, że naród polski to pracowity naród, który praktycznie za każdym rokiem coś nowego dobudowywuje, odbudowywuje i przetwarza. My dzisiaj musimy wiedzieć o tym, że to wszystko, co nas otacza, może zniknąć bardzo szybko. I każdy, kto dzisiaj myśli trzeźwo o tym, żeby Polska była Polską i żebyśmy my jako Polacy mieli swój własny kraj, to musimy poprosić naszego prezydenta, uważam. Jest to pierwszy prezydent, którego ja osobiście wybierałem, oddałem głos na niego, żeby jak najszybciej zaapelował w formie referendum przeciwko tym podżegaczom wojennym, przeciwko temu rządowi, który praktycznie cały czas bierze udział W podżeganiu w podżeganiu za wojną, nie przeciwko wojnie, tylko za wojną. Na jakikolwiek nasz udział w wojnie nie naszej na terenie Ukrainy, która nie jest krajem NATO, żaden pakt poza porozumieniem fałszywców, którzy przekroczyli uprawnienia konstytucyjne. Mówię tu o porozumieniach niejakiego ministra Macierewicza i niejakich premierów, którzy przekroczyli wszelkie uprawnienia, zatajając przed narodem praktycznie wielkość i skalę tych porozumień, które nas w jakiś sposób dzisiaj mocują do tego, że Ukraińcy roszczą sobie prawa, że Polska zapłaci za wojnę ukraińsko-rosyjską, że Polska zapłaci reparacje wojenne, no i że Polska zapłaci teraz krwią. Jak się skończyła broń, no żądają krwi, żądają ludzi i tego. Na to absolutnie się nie powinniśmy zgodzić i protestujmy. Apeluję tu do wszystkich dziadków. Ja dzisiaj jestem tutaj ze swoimi wnukami, że jeżeli my, dorośli, że tak powiem, dziadkowie, nie wystąpimy przeciwko temu wydarzeniu, no to będziemy mieli na sumieniu krew naszych przyszłych pokoleń. I tego sobie nie życzmy, życzmy sobie pokoju dla wszystkich dookoła, dla naszych sąsiadów, dla nas i taka jest idea. Zapraszamy wszystkich do Skaryszewa na zjazd, takie milenium obchodów koronacji króla polskiego Bolesława Chrobrego, bo akurat mamy tę okazję tysiąclecia. To żadne inne państwo na świecie nie ma tak starych tradycji i my wcale nie odzyskaliśmy i nie jesteśmy od 1920 roku, tylko mamy ponad tysiącletnią tradycję państwa polskiego, które było państwem niezwykle tolerancyjnym, przyjaznym i wiele narodów w tym państwie realizowało swoje życie.
Szanowni Państwo, <clears throat> jesteśmy za pokojem, nie poddajemy się, Zjazd Tysiąclecia się odbędzie, pomimo różnych problemów, o których Państwo przed chwilą słyszeliście. Zapraszamy. 18 października, Willa Cyganeria, Skaryszew koło Radomia. Czeka nas mnóstwo atrakcji, między innymi takim finałowym elementem będzie koncert Tysiąclecia z udziałem światowej sławy tenora Bogusława Morki, orkiestry symfonicznej. Poza tym planujemy wielką debatę historyczną z udziałem ludzi nauki i kultury. Odbędą się też targi książki wartościowej. No i oczywiście uroczysty bankiet, wspaniałe jedzenie, niemalże królewskie, prawda, panie Stanisławie?
Tak, uczta królewska. Ma być to uczta królewska. W związku z tym ja jako gastronom z krwi i kości, który praktycznie od 30 paru lat jest gastronomem, Postaramy się kulinarnie sprostać zadaniu i zrobimy faktycznie ucztę królewską. Zapraszamy do Skaryszewa, bo będą fantastyczni ludzie. To teraz właśnie w Skaryszewie historycznie ma powstawać ta nowa elita ludzi, którzy będą opoką nie do przezwyciężenia dla żadnych wrogów.
Zgadza się. Szanowni Państwo, strona internetowa tysiącleciekoronacji.pl, oczywiście bez polskich znaków. Tam znajdziecie Państwo szczegóły dotyczące biletów, dotyczące całego programu oraz, o co bardzo prosimy, możliwość wsparcia na portalu zrzutka.pl. Serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Razem do dzieła.
Razem do dzieła.